Cześć, z tej strony Bart, witam Was w nowym odcinku o kalendarzach adwentowych. Dzisiaj mam coś fajnego, co kupiłem w sklepie D M, a oto on. Kalendarz Sebamed. Jest to taki pielęgnacyjny, ale jakby z apteki. Kosztował trzydzieści dziewięć euro dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Link do niego znajdziecie w opisie filmu, jeżeli chcecie. Tył niestety zdradza zawartość, ale zobaczcie, można sobie go wyciągnąć. O, wychodź. Cyk. Ślicznie. Czy kalendarz ma grafikę świąteczną? Wcale. Ale produkty są dobre, mają dobre P H do skóry, wiem, bo mam i używam. Zawartość tego kalendarza również przetestuję. Zobaczcie, teraz można go śmiało dać pod choinkę, czy na cokolwiek położyć i sobie dziubać po okieneczku. Jeżeli interesuje Was zawartość z bliska, znajdziecie ją na moim Instagramie. Macie go tutaj. Zapraszam Was również na mojego Facebooka. Wszystkie informacje macie w opisie filmu, a my przejdźmy do otwarcia, bo tego kalendarza jeszcze nie otwierałem. Cześć, witajcie z bliska. Kalendarz dzisiejszego odcinka. Zaczynamy od numeru pierwszego. Aż mi paluch wszedł do środka. Jest to mleczko do ciała, całe pięćdziesiąt mililitrów i co ciekawe P H jest średnio pięć przecinek pięć. Numer drugi. Jest to płynna emulsja do mycia, również pięćdziesiąt mililitrów. Numer trzy. No nie da się, no nie da się ładnie go otwierać. Jest to mały szampon na suche włosy oraz swędzącą głowę. Całe dwadzieścia mililitrów. Mogli dać chociaż pięćdziesiąt, nie? A nie tylko dwadzieścia, bo to tak w sumie na raz wychodzi. Numer czwarty. Jest to płyn do mycia pod prysznic, taki, który rozluźnia skórę, jakkolwiek to znaczy. pięćdziesiąt mililitrów. Numer piąty. Jest to krem do stóp na ekstremalnie wysuszone i swędzące stopy, dziesięć mililitrów. Numer szósty, Mikołajki. Ach. Jest to balsam, coś jak dezodorant pod pachy, tylko w kulce. I co ciekawe, jest delikatny i niby trzyma czterdzieści osiem godzin. pięćdziesiąt mililitrów. Na pewno go przetestuję. A, i jeszcze nie zawiera aluminium. Pełnowymiarowy produkt. Teraz numer siódmy. Krem do twarzy z witaminą E, również do dekoltu i szyi. Całe dziesięć mililitrów. Numer osiem. Mydełko w kostce do mycia.
Numer dziewiąty. Jest to płyn do mycia dla dzieci na skórę i włosy. Całe dwadzieścia mililitrów, więc pewnie będzie ultra delikatny. Numer dziesięć. Szaleli, poszaleli z tymi wielkościami. Jest to balsam na ekstremalnie wysuszoną skórę. Całe piętnaście mililitrów. Numer jedenaście. Mam w ogóle frajdę z otwierania tych okienek. Cak. Jest to pielęgnacyjny balsam dla dzieci. dwadzieścia mililitrów. Numer dwunasty. Połowa kalendarza. Jest to żel pod prysznic, dwa w jednym, czyli do włosów i skóry. Całe pięćdziesiąt mililitrów. Przetestuję go na siłowni. Dzisiaj mam taki sweterek. Fajny, z reniferkiem, tylko że trochę mi się sprało, bo za wysoką temperaturę w pralce zrobiłem. No i mam trochę krótkie rękawy, ale jest git. Szczęśliwa trzynastka. Jest to balsam z ekstraktem z rumianku, pięćdziesiąt mililitrów. Numer czternaście. Dajcie znać w komentarzu, czy w ogóle korzystaliście z tych produktów, z tej marki. Płynna emulsja do mycia, całe dwadzieścia mililitrów. Numer piętnaście. Szampon do mycia włosów, taki ala codzienny, pięćdziesiąt mililitrów. Numer szesnaście. Żel pod prysznic, świeży prysznic się nazywa, pięćdziesiąt mililitrów. Numer siedemnaście. Krem do rąk dla ekstremalnie wysuszonej skóry, czyli zobaczcie, coś dla mnie, bo nie mogę się tego pozbyć z pracy. No niestety kremuję i tak dalej i mam z tym problem. Normalnie aż się wżarło w palce. Także nie mam brudnych, bo nie myję, tylko po prostu nie mogę tego domyć. Numer osiemnaście. Anti-Schuppen Shampoo, czyli szampon przeciwłupieżowy, całe pięćdziesiąt mililitrów. Numer dziewiętnasty. Jest to krem do stóp do ekstremalnie wysuszonej skóry, całe dziesięć mililitrów. Dwudziestka.
Jest to krem pielęgnacyjny do twarzy i ciała dla dzieci. Całe dziesięć mililitrów w tubce. Numer dwudziesty pierwszy. Olej pod prysznic taki z awokado, pięćdziesiąt mililitrów. Numer dwadzieścia dwa, więc powoli zbliżamy się do końca. Specjalny krem na wysuszoną skórę, cokolwiek to znaczy, dziesięć mililitrów. Numer dwudziesty trzeci. Jest to mała tubeczka balsamu, piętnaście mililitrów. Ostatnie okieneczko. O, ale to siedzi teraz. Dobra. Jest to pełnowymiarowy produkt, kostka mydła, całe sto gramów. Nawet ładnie pachnie. Zapraszam teraz na krótkie podsumowanie kalendarza. Otworzyliśmy cały kalendarz adwentowy. Niestety troszeczkę się rozpruł, ale to nic. Wszystkie produkty leżą przed nami. Niestety, na przykład takie małe szamponiki po dwadzieścia mililitrów to są bardziej na raz, ale jeżeli się sprawdzi, to zawsze można kupić duży odpowiednik. To jest na plus. Produkty są jak z apteki, więc nie podrażnią skóry. Wszystko ma P H średnio pięć przecinek pięć. Więc w najbliższych dniach będę wszystko testował i wszystkie informacje znajdziecie u mnie na Instagramie. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie, udostępniajcie i widzimy się w następnym odcinku, pewnie już jutro albo pojutrze. Cześć!